Witajcie. Dziś zajmiemy się uzupełnieniem dodatku do filtra cząstek stałych. Tak, żeby dostać się do zbiornika, trzeba ściągnąć osłonę. Tu jest zbiornik. Sprawdzimy, jakiego koloru mamy wtyczkę. Tak, auto z 2011 roku, rok produkcji, silnik 1.6 ehdi, kolor wtyczki zielony. Więc uzupełniamy płyn eolys 176. Tak, dla oznaczenia zielonego na wtyczce w zbiorniku jest płyn eolys 176. Tu nawet jest opisane też ten akurat dla jakich jest. Czyli od roku 2002 do 2010. Ja mam auto z 2011 roku, ale mam oznaczenie wtyczki zielone. Tak, do uzupełnienia dodatku posłużymy się gotowym zestawem kupionym, czyli wąż, odpowiednia końcówka na nakrętkę butelki, z drugiej strony końcówka. Więc przystąpimy do uzupełnienia. Tak, podpinam wtyczkę tu. I zaczniemy uzupełnianie. I uzupełniamy, dopóki króćcem nie wyleci płyn, dodatek.
On służy też jako odpowietrznik. Tak, wlałem całą zawartość butelki. Tak, podpiąłem wtyczkę z powrotem. Sprawdzimy na komputerze. Tak, teraz zaprogramujemy w Diagboxie uzupełnienie dodatku do paliwa. Wtrysk i zapłon. Opakowanie, naprawa. Części zamienne. Szukamy. Napełnienie zbiornika dozowania dodatku do oleju napędowego. Wyłączyć zapłon. Włączyć zapłon. Rozpoznanie wykonane. OK. Następnie zobaczymy, czy zostało to zrobione. Dajemy teraz na poszukiwanie uszkodzeń. Wtrysk i zapłon. Standardowe parametry pomiarów. Informacje linii wydechu. I objętość pozostała w zbiorniku dodatku 1220 ml. Tak. Czyli zostało to wprowadzone. I teraz tylko jeździć, obserwować do następnego uzupełnienia. Na razie, cześć.